Hej, hej, witam Was bardzo, bardzo cieplutko. Usadowiłam się. Na dzisiejszym trzecim odcineczku zaczniemy od tego super strasznego. I szukamy trójki. Ta, tylko gdzie ona jest? Czwórka. No jeszcze tego brakuje, że ja trójki nie znajdę. O nie. Nie ma trójki. A, jest. Kurczę, muszę pokazać. Tu jest trójeczka. O, gdzie ją tu dziabnąć? O, o, udało się. O. O, się usadowiłam. Coś tu jest. Znowu kolczyki. Znowu jakiś fajans. Poczekajcie, niech ja się tu dobiorę. Już ta moja ręka nie chce robić to, co każe. Takie cosik mamy. Takie bardziej na Sylwestra, ale ja wiem. One takie jakieś dziwaczne. Niby ładne, ale się zaplątały. O, może tak pokażę. No i się zaplątały. O. Jeden w ten, drugi we w ten. Też nie lubię takich zapięć. No ale nie najgorsze. Zostawimy je tutaj. To jeden mamy z głowy. Teraz, o Jezus, trójkę, gdzie ja tu znajdę? Nie przygotowałam się. No i teraz święty Walenty, naprawdę. Narobiłam kaszany teraz. I nie widzę trójki. Ojeja. A nie chcę, o jest. Żeby to za długo trwało. Jest tu trójeczka, tylko gdzie tu się dziabie. Zaraz tu wszystko rozmontuję. O, są dwie kuleczki. Proszę. Myszaty będzie miał. Myszaty na niego mówię. Dwie kuleczki są.
Elegancko. I już jej nie ma. A to z Lindora. No tak, bo to stąd. Ok, teraz dla Luśki. Mam nadzieję, że nie będzie znowu to samo. Gdzie ta trójka? No ja to mam problemy chyba z oczami, nie tylko z ręką. Szóstka, no nie przygotowałam się. Czwórka, o jest. Jak tu będzie znowu to samo, to Luśka mnie znowu wygoni. No jasne, no nie. Nawet nie będę wyciągać. Widzicie? Znowu to samo. No, masakra. Więcej takiego czegoś nie kupię. I bardzo dobrze, nawet nie wyciągam. Mamy kopertkę. Mamy, mogę jej wziąć. Z trójeczką rozdziabiemy. O, tu się rozklei nawet. O, mamy dwie. Mamy angielską. O, kierunek kasa i jackpot. Powiedzmy. Weźmiemy tu. Co tu szukamy? Oczywiście liczb. Jak ja nie lubię takich zdrapek. I to taki klips chyba. O, jedenastka, numerek 37. Lubię taki numerek. 11, 34, 23. O, dzisiaj mi to trochę lepiej idzie. I dziewiątka. Nie szukamy. 33. Od oboka zaczynamy. 32. 8. Następny obok. 17. O, jest klipik. Wreszcie pierwsza wygrana. Święty Walenty. Muszę zapisać w kalendarzu. 36, 21, 13, 12 oboczek i 37. Numer zdrapki. I co tu będziemy mieli? Piątala. Wow! Ale no proszę. No to zwracam honor. Nie wiem, jakie są kontrolne i gdzie one w ogóle są.
To jakieś kody, to chyba gdzieś tu po bokach. Jest O. O, O, O. I co? I to wszystko? Nie ma więcej. No dobra, kochani, ale widać, że tu jest 30. Cieszę się bardzo. Pierwsza wygrana. Wow, wow. Zaraz zanotuję gdzieś. No i ta, ale ta to trochę potrwa. Cierpliwości wam życzę. 7B. Stopki się nie przesunęłam. Stopki, ślady, nie wiem, jak to nazwać. Jakoś tak. 3B. Mamy tutaj 3E. Mamy tutaj. Jeszcze jakby ta coś dała, to by było super. 1C. Palemki. 5D. Gdzie jest 5? Tu jest 5. O, łapki są. Ale ten kalendarz Laluśki to ona mnie zaraz pogoni. 7C. No jeszcze 7A brakuje. 1E. No nawet mi się dzisiaj dobrze drapie. 4C. Ok. I 7A. Jest wygrana. Wow. No proszę, to trójeczki są szczęśliwe. Ja lubię trójeczki. Tutaj mamy 1D. Może jeszcze coś wpadnie. 5B. Fajnie. 4D. A już nic nie wpadnie. Ale 3 funty na pewno będzie. 2E. Szkoda, że pionowych nie liczą. Byłoby fajnie. 4A. No jeszcze 4B. Śnieg sypie taki mokry. 5C. Tu mamy, a teraz będą tak kusić. Jak to Madzia mówi. Kuszą, kuszą i 4B. Jest druga. Wow. To mamy 6 funtów. Jakby co. 1B.
O, się rozpędziłam. Może będzie 1A. <laughs> Ja, jest. <laughs> Ale sobie wykrakałam. To mamy raz, dwa, trzy. Super. No to jak lecimy od tej pierwszej? Będzie 3. 10. Wow. Ekstra. Super. Nie od końca. Tu będzie też 10. No nie mów, że to... No proszę, angielska odgapiła od polskiej. Też jest 30. No nie wytrzymam. Super. Jak tak czasami drapałam tą zdrapkę, tą właśnie angielską, to tak się zwrocik, czasem 6 trafiło, ale 30 jeszcze nie miałam. Pięknie. Bardzo się cieszę. I tu mamy 30, i tu mamy 30, czyli trójeczka się spisała. Trójeczka, czyli dzisiejszy dzień. Bardzo, bardzo fajnie. Fajnie, jest klips. A na pewno. No na pewno, no bo nie ma <laughs> inaczej. Ale bardzo się cieszę. Czyli po 10 z każdego dnia się zwróciło, powiedzmy. Mamy dla Michała kuleczki, mamy jakieś kolczyki, komuś damy. Nie wiem, czy ktoś zechce. Fajnie, kochani, bardzo, bardzo Wam dziękuję za Wasze komentarze, za łapeczki. I do Mateusza. Mateusz tak śpi, wiesz, z pomysłami, bo na Ciebie liczę. No i kochani, bardzo Was serdecznie pozdrawiam, bardzo się cieszę i do jutra. Pa!